Witam. Jak zapewne pamiętacie, ostatni filmik zakończył się w tym oto emocjonującym momencie.
Załatwione. Zrozumiałem. Zgoda.
W tej oto sytuacji przydadzą nam się łuki
Nadchodzę. Przygotuj się na piekło dragona.
No, czegoż chcesz teraz ode mnie?
oraz mikstury oliwne. Nie, gdzie wy lecicie? Jak zwykle.
Już się robi.
Wszystko bierze.
Zrozumiałem.
Okej, wy ich atakujcie.
Łatwizna, goblizna.
Załatwione.
Bardziej się wycofa.
Nie dziwię się, że wybierasz właśnie
Załatwione.
Też się wycofa.
mnie.
To łatwe.
Oczywiście.
Proste. Nie będzie z tym problemu.
W czym mogę? Naprzód. Natychmiast. Czym mogę służyć? Oczywiście.
Tak. To zadanie godne.
Dobrze.
Tak.
W każdej chwili. Zrobi się. Dobrze?
Cholera.
Zrobię to.
No, nieciekawie to wygląda jak na razie. No, ale może uda nam się z tego jeszcze jakoś wyjść.
Nie będzie z tym problemu.
No, oliwy z pewnością się przydały.
To dla mnie
Ten jest mój. Już nie żyjesz. Czego?
Gotowe.
Najlepsza taktyka to całą grupą atakować jednego wroga.
Zrozumiałem. Zrozumiałem.
Dobrze.
O, przyłączył się jakiś silniejszy przeciwnik.
Trzymaj się cieni, przyjacielu, a zwycięstwo w bitwie zapewnione.
Szybko ich rozwalimy.
Dla ciebie to już koniec.
I dobra.
W porządku.
Dobrze.
Oni atakują go wręcz.
Oczywiście.
Proste.
A zręczna część drużyny
W porządku, w porządku.
niech ostrzeli go. I to była pierwsza fala.
Tak, i tyle jeżeli chodzi o tą całą dostawę drewna i naprawianie palisady. No ale jest spokojnie, jeszcze na razie nie zużyliśmy żadnego czaru.
Załatwione. Zrobione. W porządku. Zgoda.
Przeklęte gobliny, potrzebujecie leczenia? Tak. No dobrze, na bogów, bla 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 bla. Lecz, nie gadaj.
Gotów.
Czary lecznicze nam się przydadzą na później.
Zrobione. Zrobione. Zgoda. Zrobione.
To wszystko pozbieramy po bitwie.
Zrozumiałem.
Na razie ruszajmy.
Zrozumiałem. Załatwione. W porządku.
No, sytuacja chyba nie przedstawia się najlepiej. Nie wiem jak dla mnie, jak dla was, ale jak dla mnie to oni mogą wszyscy poginąć. Najważniejsi są nasi członkowie drużyny.
Jestem.
Więc przełączamy się na łuki.
Pożegnaj się z życiem.
W bezpiecznej odległości. No tyle jeżeli chodzi o bezpieczną odległość.
Zrobię co w mojej mocy.
I grupa... O! Coś atakuje nas od tyłu.
Zobaczę, co da się zrobić.
Dobrze.
Grupa wsparcia przybliży się trochę bardziej do centrum walki.
Rozłupię cię na pół. Cichy to zamilczy. Cały.
Nie będzie z tym problemu.
Świetnie.
Już nie żyjesz.
Nie zapominajmy, żeby Bard ciągle śpiewał.
Myśl, nie będzie z tym problemu.
Tak.
Trzymaj się cieni, przyjacielu, a zwycięstwo w bitwie zapewnione.
Przeciwników zabijamy po kolei, jeden po drugim.
Jakieś rozkazy?
Atakując ich wszystkimi członkami drużyny.
Do boju.
Trzymaj się cieni, przyjacielu, a zwycięstwo w bitwie zapewnione.
Twe ciało i dusza i ty razem żyją. Póki cię twa głowa nie pożegna z szyją.
Bogowie, dodajcie mi sił.
No i to by było chyba tyle, jeżeli chodzi o drugą falę. Oczywiście to jeszcze nie koniec tej epickiej bitwy. Śliczna palisada legła w gruzach.
W porządku. Już się robi.
Ruszamy tam na pomoc.
Załatwione. W porządku.
O.
No.
Już się robi.
Jak długo się da, trzymajmy przeciwników na bezpieczną odległość. To jedna z lepszych taktyk dla tej gry.
W porządku. Już się robi.
Dobra. Pola powinien sobie poradzić.
W porządku. Zgoda.
I tak, atakujemy wszyscy.
Oto jest pięść moja, znają świata ćwierć. Kto ją ujrzy z bliska, ujrzy swoją śmierć.
Pierwsze, najpierw atakujemy szamana.
Załatwione.
Może lepiej trochę rozproszmy naszych ludzi.
Już się robi.
Dobrze.
Dobrze.
Niech wojownicy przejdą do walki wręcz.
Zgoda.
A mag niech pousypia, co się da. Właściwie paladyn może użyć swojej specjalnej zdolności Asimara, rzucić płonący żar. Niech kapłan pobłogosławi wszystkich.
Świetnie.
Okej. Sporo się pokładło. Jeszcze niech rzuci tutaj bliżej.
Co mam zrobić? Słucham.
Ten już rzucił czar. Oni z wojownikiem atakują. Gdzie łucznik się znowu podział? Tutaj.
W twej krwi wypiorę swą brodę.
Podejdź trochę bliżej.
Nie zawiodę.
Zamieniam się w słuch.
No, świetne użycie migoczących barw. Jak było widać, gobliny same się pousypiały. Niech teraz kapłan rzuci.
Już się robi.
No. Reszta przeciwników jest pousypiana.
W twej krwi wypiorę swą brodę.
I właściwie użyją potężnych ataków.
Reszta przeciwników już jest nam
Zobaczmy, co potrafisz.
Zobaczę, co da się zrobić.
Dla ciebie to już koniec.
Twe ciało i dusza póty razem żyją, póki się twa głowa nie pożegna z szyją.
Trzymaj się cieni, przyjacielu.
Dla ciebie to już koniec.
Nie złupię cię na pół.
Zwycięstwo w bitwie zapewnione.
I tak, 900 doświadczenia za pokonanie wszystkich przeciwników.
Zgoda.
W ten sposób odparliśmy atak Targos.
Załatwione.
Nasza pierwsza wielka bitwa w Icewind Dale 2.
Zgoda.
I tak jak to w Icewind Dale, w każdej większej bitwie plądrujemy ciała przeciwników.
Zgoda. Już się robi. Już się robi. W porządku. Załatwię to.
Nic ciekawego, trochę strzał,
Załatwione. Zrozumiałem.
złota. Pomniejsze drużynie locha, jakiś kij, zmiennobarwna kula, ekstra dodatkowego leczenia i ekstra uzdrowienia.
W porządku.
Przyda się. Zbieramy wszystko.
Zrozumiałem. Załatwię to. Zgoda. Załatwione. Zrobione. Zrozumiałem.
Idziemy dalej.
Zrobione. Załatwione. Tak. Załatwię to. Już się robi.
Wojownicy już mogą przestać używać potężnego ataku.
Załatwię to. Załatwię to. Już się robi. Czego? W porządku. Załatwione. Zrozumiałem. Zgoda. W porządku.
Chyba na przykładzie tej bitwy można zrozumieć, jak bardzo przydatne w tej grze są czary, które przeszkadzają, jakoś unieruchamiają przeciwników.
Zgoda. Załatwione. Załatwię to. W porządku.
Jak widzieliście, dwa razy uśpienie
Zrozumiałem. W porządku.
i bitwa właściwie
Załatwię to. Zgoda.
została wygrana bez mniejszych problemów.
Zrozumiałem.
Ochrona przed petryfikacją, ekstra uzdrowienia i jakaś obroża. Czary damy naszemu magowi, a magiczne przedmioty bardowi, niech je zidentyfikuje. Szepczący kij. Ta laska z żelazo drzewa należała niegdyś do goblińskiego czarownika Kaballusa i ciągle czuć od niej smród. Runiczne szlaki otaczają laski niczym węże, lecz z wyjątkiem pomniejszej runy celności oraz runy zranień, większość z nich wygląda na pozbawione znaczenia. Laska jest zdumiewająco lekka i dobrze wyważona jak na swój rozmiar, przez co bez wysiłku można trzymać ją w jednej ręce.
Specjalne. Tak. Obrażenia 1k6 plus 1, plus 1 premia do ataku, plus 1 do skradania się, 1% na uciszenie celu po trafieniu. No, damy to magowi. Drugi przedmiot. Zębata obroża. Ten brudny, umagiczniony naszyjnik zdjęto z szyi martwego worga, walczącego po stronie Kotana. Nosi on prymitywne znaki goblińskiego czarodziejstwa. Po założeniu na szyję postać uzyskuje zdolność przywołania siły brutalności worga, a jej ręce zamieniają się w szpony zadające przeciwnikom ogromne obrażenia. Może rzucić czar niedźwiedzi pazur raz dziennie, niewrażliwość na strach, panikę. Komu coś takiego mogłoby się przydać? Paladynowi może? Nie mam pojęcia. W innej sesji gry, jak grałem, podarowałem to przedmiot mnichowi
W porządku. Zrozumiałem. Zrozumiałem. W porządku.
wraz ze swoimi umiejętnościami, dodatkowym buffem i tym przedmiotem po prostu mnich potrafił pozabijać wszystko.
Zrobione. Załatwię to. Załatwione. Zrobione. Gotów. Zrozumiałem. Jestem. Zrobione. Zgoda.
Mniejsze lustrzane odbicie.
Zrobione.
To już znamy ten czar.
Zabierajmy się do roboty.
Propos czarów.
W porządku. Załatwię to. Już się robi.
Te duże brązowe rzeczy to po prostu skórzane kamizelki.
Załatwię to. W porządku.
Nie opłaca się ich brać.
Już się robi. Załatwione. W porządku. Załatwione. W porządku. Zrozumiałem. Zrobione. Już się robi.
No i skoro zebraliśmy już wszystko,
Załatwione. Zgoda.
myślę, że tutaj zakończę ten filmik. W następnym filmiku przyjmiemy kolejne rozkazy. Zobaczymy, co tym razem wymyślą dla nas nasi genialni dowódcy. No i na razie.